Hyundai Tucson, silnik o pojemności jeden sześć, oznaczenie G D I, czyli bezpośredni wtrysk paliwa, a instalacja dedykowana do tego auta to STAG czterysta D P I w zestawie z wtryskiwaczami A C W zero trzydzieści jeden pod obudową, reduktor, filtr oraz elektrozawór gazowy. We wnętrzu auta znajdziemy przełącznik benzyna-gaz, a pod klapą paliwa znajdziemy wlew pełnowymiarowy L P G. W miejscu po kole zapasowym zamontowaliśmy zbiornik o pojemności pięćdziesięciu sześciu litrów. Pozwala to na zamknięcie tej klapy tak, aby została ona w oryginale. Zapraszamy do EkoGas Konin na ulicy Przemysłowej sto dziesięć.